Siema wszystkim, Krzysiek z tej strony. I cóż, kolejny odcinek. Dzisiaj opowiem Wam o oldschoolowym paleniu shishy i to będzie Kalil Mamun i stara, dobra NAKHLA. Trzymajcie się. Moi drodzy, wszyscy jak dobrze wiecie, z tej strony u nas Kalil Mamun, stara, dobra sziszka z Egiptu. Tutaj egipski cybuszek, który najczęściej jest z nią w zestawie. Fajnie na nim się pali overpack. O overpacku możecie też zobaczyć nasz filmik, który był wcześniej. Turecki cybuszek, zwykły gliniany cybuch, który też bardzo, bardzo lubię. No i nasz tytonik, NAKHLA Tobacco. Stara dobra NAKHLA, dwa jabłka. Bardzo fajny miksik i taki protip dla Was, że połączenie starej Nakhli dwa jabłka z Alfakerem dwa jabłka to jest sztos, wymiata opór. Nie wiadomo jak. To ogólnie jest polecenie od takich Arabów. Kiedyś spróbowałem, powiedziałem, że naprawdę to jest top. A dzisiaj ja Wam pokażę, jak nabić tytoń NAKHLA na tureckim cybuszku. I jeszcze jedno. Pokażemy, jak zrobić zamienną uszczelkę i jak to robili właśnie Arabi. Pamiętajcie, tytoń NAKHLA ogólnie to bardzo stary tytoń z Egiptu. Nie ukrywam, że ten tytoń jest w topce ogólnie światowych tytoni do shishy. Bardzo odporny na temperaturę. Do tego bardzo ma dużo rodzajów, na przykład miso. Bardzo mi smakowała ta linia smakowa od Nakhli. Nie ukrywam, ten stary Double Apple, który teraz widzę, Two Apple od Nakhli, to jest z tą palemką starą. To jest to, co ja przypominam sobie kilka dobrych lat wcześniej, co paliłem. Dlatego dzisiaj zrobimy powtórkę z rozrywki. Nakładamy nasz tytoń do cybucha. Dobra, ułożyliśmy nasz tytoń. Teraz wysypujemy go, jak zawsze kroimy. Pamiętajcie, że ten tytoń ogólnie, co teraz sprzedają w smokach i w różnych galeriach, to NAKHLA ma mega czerwone liście. Nie ukrywam, że to nie jest prawdziwa NAKHLA. To jest taki jakby made in Poland, <laughs> tak powiem. I ta prawdziwa NAKHLA to ona miała taki, właśnie jak tu, taki ciemno-czerwony kolor. I to musicie pamiętać, to tak właśnie wyróżniała się NAKHLA ogólnie, tak wyglądała ta NAKHLA. Dlatego mamy pokrojony nasz tytoń, układamy nasz cybuszek. Pięknie, proszę bardzo. Nałożony tytoń. Teraz bierzemy naszą folijkę. Wszystko robimy jak Arabi, tak? Pamiętajcie, że robiliśmy już filmik, jak nakładać folię na cybuch, czyli jak rozpalić sziszę na folii. Teraz ja już pokrótce bardzo to zrobię i żebyśmy zaczęli już palić to. Tego naciągamy.
Tak o. I od razu robimy dziurki. Mamy wykalaczkę. Prawie jak Arabi. Nie wiem, czy oni robili wykalaczką, ale tak mi się wydaje. Teraz, moi drodzy, nasza uszczeleczka, tak zwana arabska. Nakręcamy na palce. Robimy taką poczwórną warstwę. Hop. I obkręcamy nasz konektor. A powiem wam, fajne to ogólnie Arabi wymyślili, bo oni trochę podsuwali nawet na górę i ta melasa ogólnie, która ściekała najczęściej do naszej siszki, to u nich ściekało wszystko właśnie na ten papier, na tą zetkę tak zwaną. Robimy. Puch. Pięknie. Siada jak u Arabów. Dobra, kochani, cybuszek nasz stoi na naszej uszczeleczce. Takie lekko arabskiej. Do tego wkładamy nasze węgle. Na tytoń nakhla będziemy na pewno potrzebować 3 węgli. Na pewno, nawet bywa, można zastosować 4. Zależy od cybucha jeszcze. Też jaka wielkość, jaka grubość i tak dalej. Jak prosiliście, arabski temat to i arabski komin. Hop. I jeszcze dla lepszego rozpalenia dajemy nakładeczkę. Hop. I czekamy na naszą siszkę. Moi drodzy, no jak mówiłem, poczekaliśmy chwilę. Zostawiamy jeszcze na chwilkę nasz komin. Na nim chwilkę rozpalimy i będziemy wnioskować, jak pali się nasza nakhla, czy jest tak dobra, czy jest tak oryginalna. Zobaczymy. Zaczynamy. Wystarczy nawet już tych dwóch ciągnięć. I od razu wam powiem, Khalil Mamun jak zawsze się sprawuje na maksa. Siszka, które ciągnięcie jest mega ciężkie, tak jakby w skali do tych nowych wszystkich siszek to jest naprawdę po prostu monster, wow i tak dalej. Przede wszystkim nasz smaczek, nakhla. Nakhla, czemu jak wam mówiłem, że połączenie Double Apple z Al Fakhera i Nakhli Two Apples bardzo pasuje jedno do drugiego. Bo nie ukrywam, dwa jabłka, ten anyż jest bardzo intensywny, bardzo bijący, bardzo intensywny. W Nakhli bardziej jest wyczuwalne te nutki, takie inne nutki tego anyżu i dlatego to fajne jest połączenie między dwoma tytoniami. Ja nie ukrywam, dziękuję bardzo Arabom, które polecili mi to. Ja przypomniałem sobie czasy, kiedy jeszcze robiłem praktyki w Belgii i taki fajny Wajbik, trochę lekko arabski, taki stary, starodawny. Fajnie, bo ta siszka od razu czuć, że ma taką swoją moc. Bardzo mi się podoba, bardzo fajnie odbija taką tradycją, takim naturalnością i jakąś kulturą siszową. Dlatego jeszcze raz Wam dziękuję, że oglądacie mnie. Polecam wszystkie inne filmiki, które byli wcześniej. Ja życzę Wam miłego wieczorku, idę jarać, bo już jestem lekko zbombiony, ale trzeba dojarać naszą siszkę. Życzę Wam miłego wieczorku, ciao, pa pa. Hejo!